Jestem tuż za tobą.
Pa, pa, wyprzedzam tutaj Ninę do Borewa. O kurwa!
O Boże, Polacy!
On ramuje wszystkich. O dobra, poszedł z pizdu.
Jeden spadł w ogóle do morza.
Nawet dwóch padło. Łukasz, jestem za tobą.
Tak, no skilla chyba S. No skill headshota takiego dostał.
O kurwa, 102 metry będzie grane. O nie, dobra,
Nina do Borewa. Witam.
Borewa.
Za samochód. Ty kurwo!
O dobra, Borewa się wykurwiła. Dobrze jest, Łukasz, jedziemy.
Dobrze jest.
O nie!
Który swój tam skończył już?
O, jestem trzeci.
Znany_Malarz, jak się pokonał na metę.
Nie, kurwa, wyjebali mi zaraz przed całą metą.
No typa teleportuje, co jest?
Halo, kurwa.
Nie chce mi się, wychodzę z tej gry.
Ja muszę tego jednego
Gorszy samochód miałem od tego noba.
Typ się wpierdolił we mnie na pełnej kurwie i ja dostałem dyskwalifikację. No to super gra. Nie, ja rage quituję. Rage quituję.
Tak, wygrałem! Swój pierwszy wyścig!
Ty śmieciu głupi.
Jak pojechał w skałę.
O nie, 5 sekund! Łukasz, kurwo jebana.
Dobra, ale pierwszy no, przed Sfelem zajebany. Chuj ci w dupę, kurwa.
Łukasz, czemu ty jeździsz po każdej ścianie?
To jest najlepsza technika.
Ja mam już tak auto rozpierdolone.
Na mnie dodać?
Kurwa!
Dzień dobry. O nie, basista, ty śmieciu.
O kurwa!
Na pewno widzieliście.
Ej,
Co tam Kamilek? Kamilek się nic nie odzywa. Kamilek, powiedz coś.
Kamilek?
Tak.
Czemu ja?
Halo, halo. Żyjesz?
Ale ktoś tam poleciał.
Adam Małysz, kurwa.
Dzień dobry, dzień dobry. Tak.
Żyjesz, nie żyjesz, co tam u ciebie?
Nie, to nie kurwa.
Nie. Ale...
Ale co to za życie?
No bo wywróciłem się, jak mi pani powiedziała, że Kamilek jest powiedział.
No, bo tak masz podpisane.
Outstanding.
Bo tak masz podpisane.
No wiem, ale wywróciłem się, jak jechałem.
Co oni zrobili?
A, no to nie szalej tak. Bo tak w klasie to wiesz, trzeba uważać, żeby się nie potknąć, o łapkę nie uderzyć.
No tak, ale ja się nie wywróciłem w życiu realnym.
Ja wiem przecież, no przecież normalnie, przecież też nie jestem w klasie. Żartujesz, no. Spokojnie.
No.
Tak to dużo tej nauki?
Słucham?
Tak, dużo nauki tak do ogarnięcia.
Nie ma jakoś dużo nauki. Nie wiem, ogólnie niech pani spyta coś Liliany, bo ona ma dużo fajnych spraw do powiedzenia, a ja się mutuję, okej? Oni mnie już dublują, proszę panią.
Dać radę. I tego wam życzę.
Ojoj, krzoczki. Pierwsza lokata.
I dużo zdrowia. Ja bardzo
Dla mnie Partyłę powinni zbanować w tej grze, nie? Naprawdę.
Największą kurwą jest Daniel po prostu.
Przecież nie ma już religii.
Co się stało? Dlaczego Balsam zajebisty stał w miejscu?
Sam nad morze pojechał.
No nie, no dobra, wychodzę z tego. To jest nie fair, bo...
Ale obiad masz.
Właśnie obiadzik. Czyżby kolejny wyjechał na dworze?
Cała rodzina umarła. W tym wypadku.
Dopóki się wygrywa się bardzo fajnie jeździ, żeby coś.
200 km na godzinę.
Nie, na dworze.
Masz Zbiera kurwa członków rodziny po mapach.
Do kościoła.
Kurwa Uber, Uber.
Co tam się dzieje?
Uberem zapierdala. Pan tam
Pierdala jada.
Kto to? Ja pierdolę.
Tego.
Kolejny wypad, kurwa.
No nie, ja spadam, halo, co się dzieje?
Rodzina mnie obciąża. Wow, drzewo.
Wyrzuć dziecko przez okno.
Rodzina mnie obciąża.
Wyrzuć przez okno gówniaka.
Wyrzuć starą za okno.
O kurwa.
Nie będzie obciążony.
Jakub, jak ty jeździsz?
No co za...
Posypali się, kurwa, ludzie.
No nie no.
Kurwa,
Pora gdzieś, nie no, po prostu.
Co?
Adam pajacu.
Ale łatwo.
Ale dymy.
Dinobus.
Adam jest ścierwem największym.
Tak.
Ja się tepam, bo
Kurwa, ale dymy.
Łukasz, hamuj to gówno, jak ono się wpierdala w zakręt.
Hamuj.
Ja chciałem się specjalnie spierdolić na kurwie kogoś.
Hamuj, kurwa. Ła, iskry lecą. Hamuj.
Nie.
Rodzinę wyjebać.
Partyła to jest, tego ty się
Masz kurwa pięciu ludzi chłopie na sumieniu.
A Daniel zna mapę na pamięć, cholera. A.
Ja pierdolę.
To się odpierdala.
Balsam.
To się odpierdala. Ja pierdolę.
Co tam się działo?
Adam.
Nie mogę, mi się skończyły te kurwa flashbacki.
Brzuch mnie boli, kurwa, pomocy. Ja pierdolę.
Nie wiem, jak Krzysiu ściga, o nie.
Piękne.
O nie, zakręt tu jest, kurwa!
Następnym razem jedźcie koło Partyły, bo kontencik wtedy jest taki, że...
Ten zakręt pojebany był Adam.
Rodzinobus.
Nie mogę.
To w ogóle Daniel ma kurwa swój wyścig, on tam se sam jedzie.
Łukasz, proszę powiedz, że to nagrałeś.
Jest nagrane, jest.
<laughs> Ale będzie montaż.
Ja przez 5 sekund jechałem normalnie z zamkniętymi oczami i się śmiałem dosłownie.
Adam, Adam, zamknij
O nie krzycz, ty kurwo głupia.
O kurwa, dobra, nie, ten wyścig to jest chuj.
Kurwa, co to jest za auto?
No co za balsam zjeb.
No,
O nie!
Blokuje mi cały czas drogę, nie mogę go kurwa wyprzedzić.
Czym ty jedziesz?
Nie wsiadam!
No i chuj.